Witajcie, tutaj Ania, Instytut Dźwiękoterapii Solfeggio. Ja dzisiaj jestem w plenerze i chciałam pokazać Wam mój gong wietrzny, który nazywa się gongiem Fen. Jest to bardzo prosty gong. Są różne gongi. Niektóre gongi mają bardzo szerokie spektrum harmoniczne. Ten gong ma wąskie spektrum harmoniczne. Ma proste, surowe, takie jakby nie oszlifowane brzmienie. I e, powiem szczerze, że bardzo lubię to brzmienie. Mam również e, gongi u siebie w Krakowie w gabinecie dźwięku o szerokim spektrum e, harmonicznym, ale w czasie sesji indywidualnych, w czasie koncertów zdarza mi się, że sięgam właśnie po to proste, surowe brzmienie. E, takie jakby nieoszlifowane, bez żadnych ozdobników. I muszę przyznać, że wykonuje ono bardzo głęboką pracę dostrajającą, oczyszczającą, wzmacniającą, pracę terapeutyczną, równoważącą, normalizującą w naszym ciele. Także jeszcze chwileczkę uderzę parę razy w ten gong. Dziękuję Wam za uwagę. Ja i mój gong łapiemy dzisiaj ostatnie promienie słońca przed nadejściem jesieni.